Dzień dobry, witam wszystkich w ostatnim, mam nadzieję, odcinku pod domem. Wracamy do mojego przekleństwa, czyli do tego zawieszenia. Naprawdę, jak ja żałuję, że się sam za to wziąłem. Widzicie, musiałem amortyzatory poucinać, bo śruby poprzyspawywane, ciężko było w ogóle cokolwiek tutaj ruszyć. To było jedyne wyjście, żeby tą belkę wyciągnąć. I teraz muszę te amortyzatory i tą poduszkę usunąć. Jest tak przerąbane. Tamtą ledwo z kolegą żeśmy robili chyba półtorej godziny, żeby poduszkę wyciągnąć. Bo ona jest jakby ma gwint od góry i jest wkręcona w nakrętkę, a nakrętka jest tam, wiecie, luzem. I nie można jej wyciągnąć. Jest przerąbane po prostu. Przerąbane. No ale nic. Biorę teraz szlifierkę i a, jakąś piłę i zobaczymy, jak mi to pójdzie. Wiecie, ile dealer chciał za ten pierdolniczek, co tutaj e, ten zawór do zawieszenia się trzyma? Samo, samo to osiemdziesiąt dolarów. Kazałem się im walić i doszedłem do wniosku, że ja to wyczyszczę i pomaluję. Jeszcze nie jest aż tak zardzewiałe, żeby się miało rozlecieć. Nie wyjdzie gówno. Grzeję palnikiem, kurde, bo ona jest odkręcona, wiecie, z drugiej strony. Tak wygląda. I grzeję i nawalam młotkiem ile mogę i ona nie chce za cholerę pójść, żeby wyszła ta, ta śruba. A naprawdę byłoby mi dużo łatwiej. Bo jakbym ten wyciągnął, tutaj tylko odciął tą poduszkę i zostałyby mi tamte dwa amortyzatory i montuję. A kurde, no nie dość, że dostęp ciulowy, to jeszcze zasrana śruba nie chce wyjść. Drzwi czekają. Parę ludzi pytało, co z drzwiami. Drzwi, owiewki, wszystko czeka na swoją kolej. Kurde, nie mam siły już. Piłuję te amortyzatory, muszę odpocząć chwilę. Nie mam siły, nie mam siły do tego złoma. Wyszedł, kurde, wyszedł. Została mi tylko ta poduszka. Ja pierniczę, co za gówno, naprawdę, co za gówno. Uważam to za największy sukces dzisiejszego dnia, że udało mi się ten amortyzator wyciągnąć. Czyli jeszcze ta poduszka i dwa amortyzatory z tamtej strony i szybciutko czyścimy, malujemy i wstawiamy wszystkie te a, części zawieszenia nowe. Mam nadzieję, że ze wstawianiem nie będzie tak przerąbane jak z wyciąganiem. A to moje wszystkie śrubki ze stali nierdzewnej, a to jest niby najmocniejszy grade osiem, najmocniejsze jakie mogę kupić z tego co czytałem. To są wszystkie do tego zawieszenia. Naj, najmocniejsza stal.
Tata naprawia truck.
I prezes...
Prezes?
Au.
Co robi prezes?
Ała, kurwa jego mać!
Prezes naprawia troka.
Wyciągnąłem tą poduszkę, wyciągnąłem, udało się. Już mam wszystko w dupie teraz. Tylko czyszczenie, malowanie i składanie. Szybciutko, bo już druga po południu, a ja tu od rana, kurde, się grzebię z tym. Pomału, pomału to już zaczyna coś przypominać. Wiem, że nie będzie perfekcyjnie. Używam taki Rust Reformer, a, bo zostaje trochę rdzy i grind, grinderką, <laughs> po angielsku grinder, a, szlifierką. Szlifierką kątową, a tak, e, bardzo poprawnie się to nazywa. Czyszczę tą rdzę, ale zostaje, nie? Także taki jeszcze to się wżera z, z rdzą, czy w rdzę. I jest tak jakby podkład na rdzę do malowania, a resztę będę z puszki pędzelkiem, a taką mam grubą farbę specjalną do ramy. To, to wiecie, żeby zabezpieczyć. Nie interesuje mnie na razie wygląd. Kiedyś pojedziemy na piaskowanie i malowanie ramy. W tej chwili chcę tylko zabezpieczyć. Mam już tego dość, chcę to skończyć i kur... iść do środka, a prać dywany. Taką mam farbę do malowania tego wszystkiego. Myślę, że będzie ok. Co mi jeszcze zostało? Chyba tyle już. Tylko pomalować. O, i zawór muszę zamontować. Uff. Nie jest źle. Mogło być gorzej. No i skręcone, pomalowane, zabezpieczone. Jeszcze zostało mi tylko a, ten a, poduszki podpiąć i kupić wężyk do poduszek i podpiąć je. I tyle, to wszystko. Nawet jestem zadowolony, wam powiem. Nie wiem, czy jeszcze mam na cokolwiek siłę dzisiaj. Jeszcze to sobie pomalowałem, przeczyściłem i ten. Mogę polecić dzisiaj tylko te okulary. Myślę, że tylko nim, dzięki nim jeszcze widzę na oczy. To są trzy M. Bardzo fajne, nie parują. Zarąbista sprawa. Teraz trochę muszę tu posprzątać, ale padam na ryj. Naprawdę. Dla was to jest parę scen, a dla mnie to było kilka dni męczarni. A najśmieszniejsze jest to, że jak już wyciągnąłem tą prawą poduszkę, z tym się najwięcej pieprzyłem, to wszystko złożyłem chyba w godzinę. Czyli wyciągania dwa trzy dni, <laughs> a, a składania godzina i wszystko było złożone do kupy.
A na temat tego to ja się już nie wypowiadam. Ale będę szorował chyba na kolanach szczoteczką do zębów, jak żona to zobaczy, jak odjadę. Jeszcze jedno nagranie. Jest satysfakcja, wam powiem, że to zrobiłem. Nieziemska. A przy takich śrubach, tak zapieczonych na warsztacie, myślę dniówka, czyli osiem godzin po siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć dolarów, powiedzmy pięć i pół stówy zaoszczędziłem na tym. No, było warto. Jakby nie patrzeć, to było warto. I jeszcze opaskę założyłem drugą, czyli już mamy dwie wymienione. I tyle na dzisiaj. Tyle mi się udało zrobić. Jestem i tak bardzo zadowolony. Wycieczka do dealera, oddać części. Tu stoją maszyny chińskie. Ja się idę kąpać, muszę z żoną jechać. Tu jest wszystko, co używałem. <laughs> O kurde, także kończę. Kończę na dzisiaj i to jeszcze nie koniec odcinka, bo będziemy szorować. Nie wiem kiedy, bo jutro pewnie wyjadę, ale, ale coś będziemy działać jeszcze w tym odcinku. Sąsiada już święta na początku listopada. dziewiątego listopada, a ten lampki wiesza na choince, już dom wszystko ubrał. Wiemioły, bałwany porozkładane, dmuchane. O kurde. Poodkurzałem już. Teraz tu mam taki roztwór, roztwór, tak się mówi, płyn z wodą do prania dywanów. A szczoteczka na wiertarkę i później wyciągamy wszystko takim pierdolnikiem. Zobaczycie, jaki brud będzie płynął. Namoczyłem i przeleciałem a, tą wiertarką. I teraz możemy to robić na sucho lub na mokro. Możemy tylko wciągać. Czekajcie, gdzie to się włączy? O. Albo możemy z wodą też. To ma wodę. Już lepiej to wygląda. Ścianek nie będę prał dwa razy, a tylko ten spód tam wyprałem dwa razy. Tutaj nie wiem, tyle razy, aż tu będzie czysta woda widoczna w tym, jak się wciąga. Także parę razy to będę musiał przelecieć. Ale powiem wam, po takim dogłębnym praniu, jak sobie w aucie wyprałem wszystko, to jest tak zarąbisty zapach tygodniami. Chyba z trzy albo cztery tygodnie. Tak mi ładnie pachniało w samochodzie. Brakuje mi tego zapachu. Coś pięknego. Po prostu taką świeżością. No i wyprane. Myślę, że będzie. Ale jeszcze nim nie wyjeżdżam. Jeszcze jedna trasa białym Volvo.
Odpaliłem ciężarówkę, jest czternaście jeden, ale jakiś relay nie wskoczył, bo mi się te zegary nie zapaliły. Nie zapaliło mi się radio. A jak go zgasimy, to ile będzie? trzynaście trzy, dwanaście. A czemu to się nie zaświeca nic? Jakiś relay, kurde. Bo on jak tam pyknie pod spodem, to się wszystko włączy. O, patrzcie. Teraz się włączyło. I radio się włączyło. I jest trzynaście cztery. trzynaście osiem. Dziwna sprawa. Bardzo dziwna sprawa. Już jest czternaście. Okej. I kolejny dzień. Dzisiaj już wyjeżdżam. Dzisiaj troszkę na zewnątrz będę robił. Przyszły mi w końcu części, widzicie? Taki metalowy do baku, bo ta linka a, plastikowa, ona się tam zwija. Tylko muszę pewnie wyciągnąć znowu tego, ściągnąć ten, ściągnąć tą nakrętkę i wywiercić większą dziurę, bo tu jest taki gwint, który musi wejść w tą dziurę. Ale powiem wam, że dzisiaj zimno. Wczoraj było dwadzieścia pięć stopni, dzisiaj jest jeden. Kurde. Dlatego muszę to ogrzewanie najpierw zrobić. Dobrze, że mi przyszło, zanim pójdę działać do środka, to będę miał ciepło przynajmniej, nie? Chyba jest okej. I śmiga sobie. Cieplutko dmucha. Panowie, ktoś mi pisał, dużo komentarzy było, żeby pompkę dawać na ramę, a nie na kabinę, nie przykręcać jej do kabiny. Nie ma szans usłyszeć tej pompki. Przykręciłem ją do tej belki na kabinie, bo do ramy mi nie, nie po drodze było, że tak powiem. Nie chciałem dłuższych węży dawać i słychać tylko nadmuch. Nie ma szans usłyszeć tej pompki tutaj. A pisał do mnie jeden, jeden pan, co się widać naprawdę zna na tym. Pisał, że to montuje zawodowo i pisał mi, że to chińskie może spaliny przepuszczać i tak dalej, że nie zakładałby tego. No niestety. Dla mnie sto dolarów, a osiemset dolarów robi wielką różnicę, także założyłem takie i za dziesięć dolarów sobie przymocujemy tutaj gdzieś, nie wiem gdzie, taki do czujnik po prostu do, do spalin, do dymu i może mnie obudzi, zanim się uduszę w razie czego. Pamiętacie tutaj taką gumę, co była, żeby te szafki się trzymały? Patrzcie. Wszystkie się już trzymają. Tu oczywiście wyłożę ten spód, wykleję takim tym. I do tej pierwszej szuflady sobie taki organizator kupię, takie wiecie, jakby ten podziałki, nie? Tylko najpierw to muszę czymś ładnie wykleić ten spód.
<laughs> Teraz jak odpaliłem, to radio się włączyło, moje zegary się włączyły, tylko te zegary się nie włączyły. Ja pierniczę. Jeszcze... Uwaga. No i znowu się zegary nie włączyły. Kuźwa, no nie mogę, nie mogę. No ta elektronika tutaj... O, jest. Tu, no musi być jakiś relay, że nie zaskakuje od razu, nie? Tak mi się wydaje. No patrzcie, włączyło się wszystko i, i nadmuch, i wszystko. Materac już jest, dochodzi do siebie, szuflady poskładane. Teraz tu z przodu będę szorował. Tutaj ta popielniczka, tak się zastanawiałem, co w miejsce tej popielniczki wsadzić, ale nie mam pomysłu na razie. Tu mam to gniazdko. Słyszycie ten dźwięk? To ten guzik, bo on ma powietrze w sobie, ma dojścia powietrza. I guzik, sam guzik się zepsuł. Ten już wymieniłem, bo syczał. A ja mam ten guzik, też będę musiał go zaraz wymienić. Jest to wkurzające, nie wiem, czy wy słyszycie, ale, ale ja słyszę. Tak sobie leżę i myślę, co mi tu jeszcze trzeba. Czekam, aż umyję podłogę. Myję, próbuję tym parownikiem, ale to trzeba płyn, szczotę i wszystko szczotą wyszorować i wypłukać. No to w sumie tutaj z tyłu to bym chciał tylko szafeczkę. Taką samą, identyczną jak ta. Tu też muszę wymyć. Identyczną, tylko z tej strony. I, i te pod fotel, obydwa muszę wymienić, te mocowania, bo one są tragiczne. Zwłaszcza to tutaj. O, to jest po prostu... Tylko nie mogę nigdzie ich znaleźć, żeby je kupić. No i wymienimy kierownicę i ten plastik tutaj. I później to co? No nie wiem, to, to tutaj trzeba jakoś poskręcać, żeby ładnie to wyglądało i się trzymało. Nie wiem co dalej, nie mam pojęcia. Dawajcie pomysły. Właśnie umyłem sobie podłogę, patrzcie jaka woda. Tu miałem czystą wodę, gdzie szczotkę moczyłem, a tu szmatę płukałem. Masakra. Ja wiem, ja już pokazywałem u siebie, że ona taka nie będzie, nie? I tak mówię, kurde, jakby ktoś wiedział, gdzie to mogę dostać. Proszę takie dwie, bo to mnie najbardziej denerwuje chyba w tej chwili. Tak to wygląda tutaj od tyłu. Nie jest perfekcyjnie. Nie jest, no jest lepiej niż było na pewno, ale wiecie jak to będzie. Jak się będzie jeździć, to ja pokazywałem u siebie jak to wygląda. Można myć co tydzień i jakieś wycieraczki by tu się fajne przydały tylko.